Bardzo łatwo przychodzi nam ocenianie, krytykowanie, opiniowanie wielu różnych rzeczy w naszym codziennym życiu. Również dzieje się to w życiu duchowym. Po czym poznać Boże dzieło? Skąd dane dzieło pochodzi? O tym więcej w dzisiejszym kwadransiku ze słowem. Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransiku ze Słowem. Pozdrawiam Was ze Skierniewic. Nie wiem, czy po mnie widać, czy nie, ale jestem trochę zmęczony po czterech dniach bardzo intensywnej pracy. Jeszcze do czwartku u mnie dość dużo się dzieje. Byliście ze mną pewnie w dużej liczbie w sobotę, kiedy mieliśmy na bieżąco na żywo transmisję w telewizji polskiej z naszego uwielbienia, uniesieni z projektu, uniesieni. Gdzie zebrało się bardzo wiele środowisk, wspaniałych ludzi, którzy oddają swoje serca dla uwielbienia Pana Boga od wielu, wielu lat. Także dziękuję tym wszystkim, którzy byli. W ogóle miałem za zadanie zebrać całą publikę, także wszyscy, którzy tam byliście, chcę Wam powiedzieć wielkie, wielkie dzięki. Dzisiaj dostałem, czy wczoraj telefon, że naprawdę wszyscy byli pod wrażeniem tego, jak publiczność się modliła, jaką piękną atmosferę stworzyliście też tam modląc się. Razem z nami, także z całego serducha, bardzo Wam dziękuję. Dziękuję tym, którzy się modlili za to wydarzenie. Oglądalność była bardzo wysoka, więc wierzymy w to. I tak jak dostaję już informacje zadowolonych ludzi, którzy produkowali to wszystko, to całe wydarzenie. Myślę, że to był nie pierwszy, znaczy pierwszy, ale nie ostatni taki koncert w telewizji. Pierwszy taki wyjątkowy koncert. Tak naprawdę było to uwielbienie bardziej niż koncert. Nie lubię trochę łączyć tych słów koncert uwielbienia, bo to jest albo koncert, albo uwielbienie. To było uwielbienie Boga. No i myślę, że ci, którzy byli z nami, oglądali. To co się działo, dobra nowina weszła do wielu domów, do milionów ludzi, tak jak słyszymy już o statystykach. To było bardzo wzruszające, że, że Bóg otworzył tak szeroko drzwi. Bóg otwiera wiele drzwi bardzo szeroko, o czym przekonacie się w najbliższych miesiącach. A w tych ostatnich dniach, zanim była telewizja, to rano byłem jeszcze na, w Rembertowie w Warszawie na spotkaniu z bierzmowanymi. W niedzielę mieliśmy modlitwę o uzdrowienie, wieczorem byłem w Gliwicach na koncercie mojego W. Smitha. Później w poniedziałek byliśmy już we Wrocławiu przygotowywać chwała mu. Dzisiaj jest wtorek, mamy spotkanie wspólnoty. Jutro środa, cały dzień nagrywamy dla Was z Krzysiem Sowińskim nową serię na kanał Mój i, i Krzyśka Sowińskiego na zesłanie Ducha Świętego. Także będą nowości. W środę wieczorem już mamy modlitwę o uzdrowienie, a w czwartek prowadzę spotkanie autorskie z Miśkiem Koterskim i jego najnowszą o jego najnowszej książce, w której dzieli się też swoim świadectwem spotkania z, Boga, z Bogiem, który go uwolnił z nałogu. Także dzieją się wspaniałe, piękne, cudowne rzeczy i dobrze jest w tym być, ale też czekam na to, żeby już troszkę odpocząć, bo czuję, że mój organizm tego potrzebuje. To jest kwadrancik ze Słowem, a nie z życiem Marcina Zielińskiego, dlatego idziemy już do Słowa Bożego. Dzieje Apostolskie, piąty rozdział. Chciałbym, żebyście otworzyli słowo Boże, bo fragment będzie długi. Mamy taki fragment na środę w liturgii czytań naszych liturgii słowa. Piąty rozdział Dziejów Apostolskich, 18. werset do 26. wersetu. To jest pierwsze czytanie właśnie ze środy, więc idziemy w to słowo, które jest nam dane na dany dzień. Więc jak śledzicie to, co dzieje się w, w słowie w ostatnim czasie w kościele, jesteśmy w dziejach apostolskich po zesłaniu Ducha Świętego, czytamy, co się dzieje w pierwszym kościele. Wtedy zatrzymali apostołów i wtrącili ich do publicznego więzienia. Ale w nocy anioł pański otworzył bramy więzienia i wyprowadziwszy ich, powiedział: Idźcie i głoście w świątyni ludowi wszystkie słowa tego życia. Usłyszawszy to, weszli o świcie do świątyni i nauczali. Tymczasem arcykapłan jego stronnicy zwołali Sanhedryn i całą starszyznę synów Izraela. Posłali do więzienia, żeby ich przyprowadzono. Lecz kiedy słudzy przyszli, nie znaleźli ich w więzieniu. Powrócili więc i oznajmili: "Znaleźliśmy więzienie bardzo starannie zamknięte i strażników stojących przed drzwiami. Po otwarciu jednak nie znaleźliśmy wewnątrz nikogo." Kiedy dowódca Straży Świątynnej i arcykapłani usłyszeli te słowa, nie mogli pojąć, co się z nimi stało. Wtem nadszedł ktoś i oznajmił im, Ci ludzie, których wtrąciliście do więzienia, znajdują się w świątyni i nauczają lud. Wtedy dowódca Straży poszedł ze sługami i przyprowadził ich, ale bez użycia siły, bo obawiali się ludu, by ich samych nie ukamienował. Czytałem sobie ten fragment. I tak myślałem sobie, Panie Boże, co Ty chcesz do mnie powiedzieć przez, przez to, co czytam, przez to, czego sam słucham? I pomyślałem sobie, że to jest ważny temat, bardzo aktualny temat, temat, z którym się mierzymy, myślę, bardzo często w naszym życiu, szczególnie w życiu wiary, w życiu też w kościele, kiedy słyszymy bardzo wiele różnych treści, opinii. W ogóle żyjemy, myślę, w bardzo trudnych czasach, w których ciężko jest cedzić. I rozeznawać. Łatwo jest, um, myślę, przyjąć jakąś opinię, która się gdzieś pojawi w internecie, na portalach społecznościowych, ktoś coś nam powie, i my w to często wierzymy bezrefleksyjnie. E, I Słowo Boże zaprasza nas do tego, byśmy się zatrzymali. To jest coś, czego ja e, doświadczam, kiedy czytam tego słowa. Kiedy Pan Bóg mówi, zatrzymaj się, spokojnie. Nie mów jeszcze zbyt wiele, zanim otworzysz usta. Zatrzymaj się, pobądź ze mną i wejdź do miejsca obecności Bożej. To jest, myślę, coś, co jest bardzo potrzebne na te czasy. Czasy pełne stresu, pełne gonitwy, pełne biegu, pełne wielu różnych rzeczy, które się dzieją w naszym życiu. Prawie każdego, go spotykam, każdy goni, każdy biegnie. I Pan dziś mówi: zatrzymaj się. Pan dziś mówi: stań w mojej obecności. Uświadom sobie, że jestem, uświadom sobie, że. Że nie jesteś sam i odpowiedź na pytania, które masz, znajdziesz we mnie. To jest, to jest coś, co myślę jest ważne dzisiaj, co Bóg mówi do każdego z nas. Jeśli chcesz usłyszeć to, co Pan Bóg mówi do Ciebie, jeśli chcesz usłyszeć Jego głos, jeśli chcesz usłyszeć, co On ma do powiedzenia na temat Twojego życia, najpierw się. Zatrzymaj. To jest pierwsza rzecz, którą dzisiaj wie, że Pan Bóg do nas mówi. I kiedy się zatrzymasz, jesteś w stanie rozróżnić, zobaczyć, rozpoznać, co On do ciebie mówi. Kiedy się zatrzymasz, jesteś w stanie zobaczyć, jak wiele rzeczy On już ci pokazał, ale nie, byłeś, nie miałeś czasu, nie byłeś w stanie na to spojrzeć. I w kontekście, w którym dzisiaj czytamy to słowo, to jest kontekst wtrącenia Apostołu do więzienia. I pomyślałem sobie tak, co by dzisiaj się stało, gdyby ci, którzy są apostołami, ci, którzy głoszą dzisiaj słowo, bo apostoł znaczy wysłany, ten, który jest posłany? Kiedy zostałby gdzieś wtrącony do więzienia, nazwijmy to oskarżony, oceniony, obwiniony, różne rzeczy zresztą latają po internecie na temat wielu ludzi. Jaka jest Twoja i moja pierwsza reakcja? Czy jesteś tym, którego pierwsza reakcja jest? Chciałbym stanąć najpierw w obronie tego człowieka. Czy twoją pierwszą reakcją jest reakcja: Okej, okay, a tak myślałem, że tam coś śmierdzi, tak myślałem, że on coś kręci, kręci jakieś lody na boku. To jest warte uwagi, żeby zastanowić się, co jest moją pierwszą reakcją. Czy twoja pierwsza reakcja jest reakcją przemienionego przez Ewangelię człowieka, który szuka raczej powodów do usprawiedliwienia, do znalezienia Jakiegoś powodu, żeby człowieka uratować, wzmocnić, bo Jezus tak patrzy na grzeszników przez pryzmat łaski. Jezus przychodzi, by, by pokazać człowiekowi zawsze, kiedy łapał człowieka, nawet po grzechu, chwilę później. On szukał sposobu, żeby go uratować, podnieść, dać nadzieję. Nie, nie, nie znaczy po, o, obniżyć poprzeczkę, bo poprzeczka jest wysoko, ale Jezus przychodziłby pomóc i by to zrobić. Czy jesteś osobą nieprzemienioną przez Ewangelię w swoim myśleniu jeszcze i reagujesz jak świat, który Ocenia, obwinia, oskarża i rzuca mięsem, zanim jeszcze tak naprawdę sprawdzi, zbada, rozezna, przemodli temat. Dlaczego o tym sobie pomyślałem? Bo, bo patrząc na, na, na dzieje apostolskie, apostołowie byli wrzuceni do pierdla, do więzienia, zostali wrzuceni do miejsca, gdzie są skazańcy, i można by było sobie powiedzieć, gdyby wtedy były media, apostołowie zostali po prostu uwięzieni, zostali skazani. To są więźniowie, to są przestępcy. Przecież to jest miejsce dla przestępców. I pewnie media dzisiaj, wszystkie serwisy plotkarskie pisałyby o tym, że e, no, zamknęli go w końcu zamknęli ich. No i tak widocznie miało być, tak myślałem, że, że tak się to skończy. E, I apostołowie mogliby być dzisiaj w tych dzisiejszych czasach, w, no, w bardzo wysokim prawdopodobieństwie by tak było, że byliby tak potraktowani. Tak by się to wszystko dzisiaj działo, i tak rzeczy się dzisiaj dzieją. Ewangelia, czy to słowo, to słowo, które dzisiaj czytamy, mówi o naszym życiu dzisiaj. I kiedy, kiedy sobie gdzieś czytam też ten fragment, przypomina mi się też taki moment w Starym Testamencie, kiedy może pamiętacie, bo mówimy tutaj o rozeznawaniu, o ocenianiu, o wyciąganiu właściwych wniosków. Często mówi się po owocu poznamy. To jest prawda. Ale na ten owoc trzeba spojrzeć nieco szerzej, bo zobaczcie, gdybyśmy spojrzeli sobie dzisiaj na Mojżesza i powiedzieli, po owocu poznamy, czy to Bóg mówił do Mojżesza, czy nie. Z Mojżeszem była taka historia, kiedy Pan Bóg go powoływał, on się tak trochę rzucał i nie do końca miał ochotę zrobić to, do czego Pan Bóg go wzywał i zapraszał. I w końcu Mojżesz mówi: Ale ja, jak mam iść tam do, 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 do faraona? Przecież ja nie umiem mówić, nie umiem rozmawiać, nie umiem przemawiać. W końcu Bóg go tam namawia: Ale, Mojżeszu, Bóg do ciebie mówi, że jest wszechmogący, czyli ja tam załatwię to, dam rad, dam ci łaskę, będziesz miał siłę, tylko pójdź, potrzebuję Twojej zgody. No i w końcu ten Mojżesz biedny idzie, przekonany przez pana Boga do faraona, mówi do niego, że Bóg powiedział mu to, to i to, i teraz on przekazuje to w imię pana Boga. I co było reakcją faraona? Reakcja faraona pierwsza była taka: No to się nam tutaj Żydzi i cały naród rozgogolił, więc musimy im teraz dociągnąć, docisnąć pasa, musimy sprawić, że będzie im ciężej. To nie będą myśleć o głupotach i o jakichś teraz swobodach, których Mojżesz zażądał od faraona. I pierwszą, pierwszym owocem tego, że Mojżesz przemówił w imię Pana, było to, że było gorzej niż było wcześniej. Pierwszym owocem było to, że Izraelitom żyło się dużo gorzej niż przed tym, kiedy Mojżesz zaczął działać w imię Pana. I ktoś by powiedział: No jaki to jest owoc? Owoc tego całego pójścia Mojżesza, który mówi, że jest prorokiem, który mówi, że słyszy głos Boży i robi coś w imieniu Bożym. Jaki jest owoc? Owoc jest taki, że jest nam gorzej, jest trudniej, jest Sytuacja gorsza niż była w rzeczywistości. I teraz, co sprawia, że jesteśmy w stanie ocenić sytuację właściwie? Potrzebujemy wziąć ocenę z szerszej perspektywy. To czas jest tym, co sprawia, że możemy ocenić, czy coś jest dziełem Bożym, czy nie. Po, po tej właśnie kategorii czasu możemy ocenić, czy coś było dziełem Bożym. I finalnie widzimy, że Mojżesz wyprowadza lud, z Egiptu, że Bóg tam działa z wielką mocą, wśród znaków, cudów dzieją się wspaniałe rzeczy, ale możemy to ocenić i mogliśmy to ocenić dopiero później w całej tej historii. I, i mnie uczą takie sytuacje, żeby nie oceniać za szybko, żeby przypadkiem nie nazwać dzieła Bożego, które się dopiero rodzi, dziełem człowieka, dziełem diabła. Aby nie powiedzieć teraz, o to jest nowe, teraz ktoś przychodzi z jakimś nowym pomysłem, powiedzieć to na pewno nie jest od Boga, bo Bóg wielokrotnie lubił przychodzić i zaskakiwać, a ludzie wielokrotnie mówili i lubili mówić, bo już myśleli, że złapali Pana Boga za nogi, to na pewno nie jest Pan Bóg. To, co uczą nas i czego uczą nas dzieje apostolskie, czego uczy nas Pismo Święte w Starym Testamencie i właśnie tutaj w tym, w tym słowie, to to, że Duch Święty przychodzi z nowością, to to, że Duch Święty przychodzi w taki sposób, um, który często zaskakuje i to, co może być naszym błędem, to, to próba zbyt szybkiej oceny, próba zbyt szybkiego ocenienia, czy coś jest Bożym dziełem, czy nie. Dajmy temu czas. Pozwól Bogu, żebyś się zatrzymał. Pozwól Bogu działać. Ty się zatrzymaj, a pozwól Bogu robić swoje. I zobaczysz wtedy na samym końcu, czy to było Boże dzieło, czy to nie było Boże dzieło. Dzisiaj patrzę tak trochę na swoją posługę, e, o której też się mówi różnie, mówiło różnie, pewnie będzie się mówiło różnie, ale dzisiaj mnie fascynuje to, jak wiele drzwi Bóg otworzył. O części z nich Wam już powiedziałem. Część z nich dopiero się odbędzie, więc nie będę tutaj spoilerował i mówić. Nie chcę wam o rzeczach, które dopiero się wydarzą, ale chcę wam powiedzieć, że wiele zamkniętych drzwi się otworzyło. Wiele drzwi, na które wcześniej bym pomyślał, to się nie może udać. Dzisiaj Pan Bóg po prostu zaprasza i mówi: masz wszystko przygotowane. To jest naprawdę niesamowite, to jest naprawdę niezwykłe. I chcę wam powiedzieć, że wszystko, co jest Boże w naszym życiu, będzie przechodziło takie próby. Będzie. Próba zamknięcia w więzieniu, będzie próba e, podważenia tego, będzie próba zatrzymania tego, a jeśli coś jest bożym dziełem, to ono przetrwa próbę czasu. Jeśli coś jest bożym dziełem, to ono przejdzie tę próbę, ono przetrwa więzienia, ono przetrwa krytykę, ono przetrwa e, te wszystkie trudności, które będą się działy po drodze. Chodzi o to, to, by w tym czasie być. W ufności względem Pana, by uczyć się pokory, by nie patrzeć na siebie, ale by widzieć Jezusa, który działa zarówno wtedy, kiedy drzwi są otwarte, jak i wtedy, kiedy drzwi są zamknięte. Chcę Ci powiedzieć, to co Bóg w Tobie zaczął, Bóg w Tobie dokończy, jeśli tylko będziesz miał serce pokorne i serce skupione na Panu. To jest wskazówka, najważniejsza wskazówka w czasie próby. Bądź skupiony na Panu, bo okoliczności się zmienią. I Panie, chcemy Cię dzisiaj prosić o to, byś był z nami w czasie próby, byś był z nami. Ty jesteś zawsze z nami w czasie trudności, ale chcemy Ciebie prosić, byś dał nam łaskę widzenia Ciebie w tym momencie, kiedy przechodzimy przez trudny czas w życiu, przez jakieś doliny ciemności, śmierci, kiedy to, co włożyłeś w nasze serce, jest nierozpoznawane, jest szykanowane, jest uciskane. Byśmy wiedzieli, że Twoje dzieła się ostoją i nie musimy o nie walczyć, nie musimy pocić się o to, by je usprawiedliwiać i czynić wielkimi w oczach ludzi, bo ty sam to uczynisz we właściwym czasie. I panie, daj nam nową perspektywę patrzenia, abyśmy widzieli rzeczywistość tak, jak ty ją widzisz. Amen. Niech tak się stanie, kochani. Niech Bóg Wam błogosławi. Do zobaczenia w kolejnym kwadransiku ze słowem.